Hej kochani, to znowu ja. Właśnie tutaj z panem Antonim, prezesem Opolskiego Związku, pakujemy ule. Dzięki waszym zbiórkom, kochani, udało się część sprzętu już zmobilizować. Mamy zatworomaty, jeszcze będą ramki i węza. Na ten moment mamy całą dziesiątkę uzbieraną. Oczywiście zbiórki jeszcze trwają, ale kochani, wspieramy też właśnie Bartodzieja. Jesteśmy u niego. No chcielibyśmy wam przedstawić, że to, co my mówimy, jest prawdą. To nie jest tak, że my wam wymyślamy, że chcemy kogoś wspierać z lokalnych producentów uli. My wiemy, że tutaj była tragedia. Tam podlinkowaną macie też zbiórkę. Co prawda myśmy bardzo większy nacisk robili na zbiórkę dla pszczelarzy, na ule wspieramy kupując u niego, ale zobaczcie, jak to wygląda. To już jest 3 tygodnie później. Straty ogromne, nie tylko, kochani, w sprzęcie, ale też pamiętajcie, to są straty finansowe, emocjonalne, fizyczne. Fantastyczne osoby tutaj, które wiem, że wspierają właściciela, dzielnie działają, żeby to wszystko było tak, jak należy. Ale pamiętajcie, że to, że mamy te ule, ta zbiórka, która trwa, to jest właśnie dzięki wam, kochani, że wpłacaliście tą wirtualną kawę, to wirtualne ciacho, to się naprawdę dzieje. Naprawdę, kochani, jesteśmy wam wdzięczni. Dziękuję Radiu Kraków, Fundacji Pomagamy Zwierzakom za to, że zrobili zbiórkę, a wam, kochani, za to, że chudliśmy w pasie, ale byliśmy po prostu bogaci w sercu. Do zobaczyska.